Cześć, cześć, tutaj Izaczek. Nagrywamy dzisiaj kolejny odcinek Minecraft. Minecraft testy. Nie, Minecraft Lifehack. Jej, już tak dawno z wami się nie nagrywałem. Z wami. I już mam problemy. Dzisiaj mamy jeden lifehack. Niestety, bo świnka, wejdź. Dobra, uciekaj nam, bo my tu nagrywamy. Bo nie mogłem innych wymyślić, ale chociaż będą proste i fajne. Equip. Dobra, pyk, pyk. Nie, źle. Pyk. Dobra. Dobrze. Dobra, już. I szybciutko, fajny lifehaczek, bardzo mi to pomaga, bo nie trzeba mieć moda, żeby to było jakieś piękne, a jest bardzo ładne. Więc moja ocena, tylko tutaj, <laughs> ale moja ocena to, żeby jakaś mądra była, to 9 na 10. Bo jeden minus jest taki, że tu jest tak, ale tutaj chyba się da naprawić. To zrobimy drugą wersję. I pyk. Napiszcie w komentarzach, to jest lepsza wersja dla was. Pyk, equip. Dobra. No i znów przyszła, no. Posuń się. Aj, no tak. I pyk. Nie wiem, dobra, to się nie, tak nie zrobi. Okej. Do tej wersji potrzebujemy tego bloku. Raz, dwa, trzy. Pyk. Ciekawe, czy ta wersja mi się uda.
Przepraszam, że przerwałem, ale... Aha! Ty, bo już kupę tam zrobiono. Nie no, żartuję. Można zrobić tak naprawdę drugą wersję, inną, bo jednak to mi się nie udało. Ta jest nawet fajna. Ej, też będzie kozak, chyba już wiecie. Chyba ktoś nagrywam z 1% XD. Dobra. Raz, dwa, trzy. Pyk. Nie. Serio. O. Dobra. Pyk, pyk. To jest wersja kubkowa. O, i macie takie kibelki. Ocencie w komentarzu, który jest lepszy, z kubką, czy z kubką, czy z ładną wodą. Ja myślę, że obydwa są fajne, przydatne. Na przykład jak wy nagrywacie coś na YouTubie, serię robicie, nie? Prawdziwe życie Minecraft na przykład. I idziecie do toalety zrobić kubkę, na razie macie czystą wodę taką i szybko przemieniacie i macie taką. Myślę, że przydatne, nie? Mógłbym jeszcze jedną wersję zrobić kibli, ale to w kolejnym odcinku. A przypominam o tablicy. Wiktor Kal na razie jest pierwszy. Subujcie też jego kanał i lajkujcie. Elu, wina.